Cóż mogę powiedzieć o Workucie? Proszę Państwa, leży to za kręgiem zapolarnym. Pół roku noc, pół roku dzień. Warunki okropne. Zimą mróz. Nie wiem, czy znane Państwu jest takie zjawisko purga. U nas to się nazywa zamieć, ale tam to jest zamieć, która ma ogromne wymiary. Nie, ja wolę na stojąco, mam lepszy kontakt. Ma inny wymiar. To zaczyna padać śnieg, piękny śnieg, duże płaty prawie dłoni, które padają najprzód powoli, potem do tego jeszcze pojawia się wiatr, wyjący tak mocno, że stojące obok osoby siebie nawzajem nie słyszą. I to jest bardzo niebezpieczne. Proszę Państwa, ja nigdy nie słyszałam tyle przekleństw kierowanych do Boga, do rodziny, do matek, która zawsze nawet u największych przestępców jest największym autorytetem. Tyle przekleństw nigdy nie słyszałam, jak wtedy właśnie w czasie tej purgi, kiedy ten wiatr i ten śnieg został przewijany przez wiatr, przez buszłaty, dochodził aż do ciała, potem to wszystko zamarzało. Myśmy wyglądali jak kosmonauci zamrożeni. To były niesamowite warunki. Nas wyganiano szczególnie w okresie takiej purgi do przekopania tunelu, ażeby pociąg mógł przejechać przez takie zaspy śniegu. Śnieg w czasie purgi nieraz dochodziły te zaspy do wysokości ponad 6 metrów. I to był tak zbity śnieg, że to trzeba było kilofami w ogóle ten śnieg rozwalać. To była bardzo niebezpieczna praca, bo wykopanie takiego tunelu oczywiście starałyśmy się jak najszerzej, żebyśmy same czuły się bezpiecznie, ale i tak zdarzały się wypadki. Na moich oczach brygadierka została wciągnięta przez nadjeżdżającą lokomotywę, której zresztą przez ten huk wiatru nie słyszałyśmy, tylko reflektory nam zasygnalizowały, że zbliża się niebezpieczeństwo. Tego typu prace były zimą, latem natomiast kiedyś wywieziono nas, nie tylko raz, ale częściej, do budowania drogi kolejowej. Proszę Państwa, jak się kończy Ural w pobliżu morza, tam jest taki pas nizinny. Mówiono nam, że to będzie droga między Europą a Azją, będzie połączenie.
Przywieziono nas w zasadzie w taką bezkresną tundrę, rozlewiska, na których były takie jak kępy trawy. Okazuje się, że to były głębokie, głęboko wchodzące w wodę słupy ziemi, na których trawa wyglądała jak grzyby zielone. Było bardzo niebezpieczne skakanie z jednej grzyby na drugą, bo można było wpaść do tej wody. Nasza praca polegała na tym, że zasypywałyśmy te przestrzenie między tymi słupami, na razie żwirem, piaskiem, ażeby jakiś taki grunt przygotować, żeby mogły przyjechać wagonetki z jakimiś małymi kamieniami albo ze żwirem. I wtedy wysypywałyśmy z tych małych wagonetek, a potem podjeżdżały ogromne platformy załadowane kamieniami. Ogromna platforma była normą na dwie osoby do wyładowania. Gryzły nas tam potwornie komary, ale jeszcze gorzej takie małe muszki. I mimo że miałyśmy nałożone na komarniki, jednak w te muszki wdzierały się tak, że wgryzały się u nas w spojówki, że nieraz stróżki krwi po twarzy płynęły. Proszę Państwa, ta droga okazała się drogą donikąd i tak została nazwana, chociaż w prasie radzieckiej podawano, że właśnie komsomolcy budują taką drogę. Proszę Państwa, jeszcze tylko dodam, bo na pewno wszyscy łagiernicy, którzy przeżyli te obozy, to znają te warunki. Teraz jest więcej prasy, więc może osoby niełagiernicze też czytały. Ale chcę powiedzieć, że reżim był okrutny, obchodzono się z nami bardzo surowo, poniżając na każdym kroku. Myśmy nie mieli nazwisk, ni imion, mieliśmy numery. Numery, które były naszyte na czapkach, na spódnicach, na plecach. Ciągle robiono nam rewizje różnego typu. Ciągle słyszałyśmy, bo w obozie na Workucie, ja byłam w żeńskim obozie. Słyszałyśmy tylko przekleństwa, słyszałyśmy upokorzenia. Proszę Państwa, można byłoby dużo opowiedzieć. Ja byłam 11 lat w obozie, więc opowieść o pracy w obozie mogłaby być bardzo długa. Ale może tylko skończę, że wzrusza nas fakt, Tych z mego pokolenia, którzy przeżyli, bo jednak wiele osób nie przeżyło i nie doczekało, że mogli wrócić do Polski. Ale nas, którzy przeżyliśmy, naprawdę wzrusza i cieszy fakt, że jest zainteresowanie, że ludzie, że są miejsca i są ludzie, którzy pamiętają o naszej gehennie i którzy nam jakoś przypominają, że Polska jest w jakimś sensie za to nam wdzięczna. A my też dziękujemy za okazywanie nam szacunku i pamięci. Dziękuję.
Dziękuję pani. Prosia pani, prośba wielka do pani, a żeby pani jeszcze opowiedziała o tym swoim losie, kiedy kryminaliści przegrali panią w karty. To jest straszna historia, opisana w naszym kwartalniku, ale bardzo byśmy prosili o to zdarzenie straszliwe.
I jeszcze działa to. Proszę Państwa, na początku mojej kariery więziennej trafiłam na początku do takiego sowchozu, gdzie wyprowadzano nas latem na korzenie. Tutaj pani wspominała Iwanczaju, to jest taka wysoka, piękna, pięknie kwitnąca trawa. Natomiast zimą wyganiano nas do wyrębu lasu. Oczywiście mając tych 18 lat, trudno sobie poradzić z lasem, ale przyjeżdżał naczelnik, który nas uczył, jak należy z jednej strony podrąbać, z drugiej strony piłować, żeby to drzewo ukierunkować, jak ma padać. Ja właściwie nie o tym chciałam już powiedzieć, ale mecenas prosił o co innego, ale to się wiąże może z tym, że właśnie przy wyrębie lasu tam zdarzały się różne wypadki, bo drzewa padały na nas, miałyśmy urazy nóg, urazy kręgosłupów. I ja z podobnym urazem trafiłam do centralnego szpitala. I tam siostrą przełożoną była Polka, która starała się Polakom pomóc bardzo. I jakoś ja pozostałam dłużej w tym obozie, na terenie szpitala zatrudniono mnie w laboratorium. Może krótko muszę scharakteryzować, jak ten obóz wyglądał. To był szpital centralny, ale miał taką zonę mieszkalną, gdzie były baraki przeważnie męskie i obok tych baraków męskich w oddzielnej takiej jeszcze ogrodzonej zonie były dwa baraki nieduże żeńskie.
Z tych właśnie zon mieszkalnych przechodziło się do zony szpitalnej, która była bardzo duża, miała 12 korpusów takich różnych, z różnymi specjalizacjami, a więc interna, chirurgia, dermatologia i tak dalej, psychiatria. Proszę Państwa, do tego właśnie, tak jak powiedziałam, żeby przejść do zony szpitalnej, trzeba było maleńki, dosłownie kawałeczek, może jak pół tej sali, z zony żeńskiej przejść do szpitalnej koło baraków męskich. Pewnego dnia, kiedy szłam do pracy, do laboratorium, przechodziłam koło baraku męskiego i trzeba trafu, że w tym czasie, muszę powiedzieć, tam siedzieli właściwie sami recydywiści. To byli bandyci, którzy mieli po kilkanaście zabójstw na sumieniu i dla nich zgładzenie człowieka to w ogóle nie przedstawiało żadnego problemu. Oni te porachunki załatwiali natychmiast i nawet konwojenci bali się tam interweniować. I trzeba trafu, że kiedy przechodziłam koło baraku męskiego, tam właśnie kilkoro takich bandziorów grało w karty. Grali o tego, kto pierwszy koło ich okien przejdzie. Akurat to byłam ja. I kiedy przyszłam do zony szpitalnej, dowiedzieliśmy się przypadkowo, bo bandziory, ci bandyci często odwiedzali lekarza dentystę potrzebującego pomocy i któryś z nich tam powiedział, że ot szkoda tej młodej dziewczyny, że została przegrana w karty. Ta wiadomość rozeszła się oczywiście lotem błyskawicy i w naszym środowisku tam w szpitalu i także doszło do naczelnika obozu. Ale naczelnik powiedział, że właściwie jest bezsilny, że wobec takich wyroków bandziorów nie ma w zasadzie żadnego ratunku. I proszę sobie wyobrazić, że zdarzył się cud, naprawdę cud. Na oddziale internistycznym pracowała jako siostra medyczna Estonka. Pamiętam, jak się nazywała, Mady Tikerpu. Urocza, śliczna dziewczyna. Pacjenci dosłownie ją uwielbiali i kochali się w niej. W tym czasie między pacjentami leżał jeden z przywódców tych bandytów. I kiedy zobaczył tą Madę, która się rozpłakała na wieść o tym, że ja zostałam przegrana w karty, kiedy zobaczył, że ona płacze, zapytał się, o co chodzi, dlaczego ona rozpacza. Powiedziała, jaki zaistniał problem. Na drugi dzień ten bandzior nagle znikł z łóżka szpitalnego. Mimo że go szukano, jednak nigdzie go nie odnaleziono. Wrócił za parę dni I powiedział do Mady: słuchaj, ponieważ ja cię bardzo kocham i ja w dowód mojej miłości chcę ci zrobić wielki prezent. Ja odegrałem od wszystkich tych bandziorów tę twoją przyjaciółkę i teraz jej los ja ci ofiarowuję jako prezent. Muszę powiedzieć, że popłakałyśmy się tam bardzo. Chociaż ja wiem, że to na pewno gdzieś modlitwy mojej mamy, gdzieś u Najwyższego jakiś skutek i ochronę i obronę nade mną wywołały. Takie było moje przeżycie.